Alicja, jedź po środku, proszę cię. Nie, w lewo bardziej. W lewo. W lewo, w lewo, w lewo, zakręcaj, w lewo. W prawo. W lewo. W lewo. Jeszcze w lewo. Jedź w lewo, powiedziałem ci. W prawo. Dobrze, jedź w lewo, w lewo, w lewo, w lewo. W prawo. W prawo. Nie patrz się tam, patrz się z siebie. W lewo, w lewo. W lewo, w lewo. W prawo. W lewo, nie jedź po bokach. Powiedziałem ci po środku, po środku. Po środku. Teraz musisz hamować, wiesz? Teraz hamuj, patrz się przed siebie. Hamuj teraz, hamuj, hamuj. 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 Mocno, mocno hamuj, mocno. O tak, bardzo dobrze. W lewo. W lewo. Dobrze, jedź. W prawo. W lewo. W prawo. W lewo. Prosto. Prosto. Hamuj, hamuj. W prawo i w prawo, w prawo. W prawo, w prawo, w prawo. Dobrze, bardzo dobrze. Nogi nie bolą? To jedź. W prawo. W lewo. W lewo. I hamuj, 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 hamuj. Dobrze, jedź, jedź, jedź. Ręka boli?